Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Agro Zetosiak i zapraszam do oglądania następnego odcinka. W dzisiejszym odcineczku, no jak słyszycie, kupiłem kaczki. Tak, udało się kupić kaczki, jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Mają one już one są już jeden dzień u nas, bo kupiłem je wczoraj, tak, wczoraj kupiłem je wczoraj, ja dokarmiłem trochę. Jak widzicie, mają tam, siedzą tam sobie, stoją przy karmniku, gdzie jest śrut. No i w dzisiejszym odcinku będą pierwsze obrządki i taka prezentacja, bo między innymi będę chciał wylać i po prostu nalać im nowej wody, bo jak widzicie, jest tutaj taka czarna już, że naprawdę. Ale zanim wam więcej opowiem, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i udostępnijcie innym oraz zapraszam na kanały Farmer z Wielkopolski i Jarosław Stankiewicz. Serdecznie bardzo pozdrawiam wszystkich. O, i one sobie już tutaj tupcą. O. I przechodzą tam, bo one się trochę mnie boją. Ale też będę wsypywać paszę, bo dzisiaj akurat przyjechała. Kupiłem dwa worki paszy, jedynkę i dwójkę. Więc będę też tutaj do tego karmnika wsypywać, bo to jest już mało śrutu. Będę wsypywać tej paszy. No to ja tutaj zrobię już takie za chwilę cięcie, ale jeszcze wam pokażę, jak one wyglądają. Wziąłem największe, które mogłem. Oczywiście powiem wam, że te dwie czarne i trzy białe są moje, a pięć białych są mojej babci, więc... Ale hoduję je razem, a i to nie są kaczki Pekin, tak? Się nawet tak trochę tak się zrobiłem nawet, bo w tytule było napisane o prawdopodobnie hodowli kaczek Pekin, a to nie są kaczki Pekin, tylko to są kaczko-gęsi. Nie są kaczogęsi, tylko kaczko-gęsi. Ale będę w tytule pisać, w różnych tytułach będę pisać przy obrządkach albo przy innych takich odcinkach z kaczek będę pisać, że to są po prostu kaczki, a w tym tytule będą, że to są kaczko-gęsi, tak? No i w opisach też będę tak pisać, żeby było wiadomo. A ja już robię cięcie, żeby ich tutaj tak bardziej nie straszyć. I pierwszą rzeczą, którą dzisiaj zrobię, to będzie wsypanie paszy, więc robię już cięcie. To jestem tutaj przy paszy. Ja tu wsypię, bo tutaj mam taki pojemniczek. Będzie trochę ciężko nasypać, ale Może to po prostu postawię na ziemię po prostu, o. Tak będzie mi lepiej. O, jest pasza. Mam dwa worki. O, jak możecie sobie zauważyć. Tutaj. Bierzemy kolejną garstkę. I kolejną. Dobra, jeszcze ostatnią. Nie wiem, ile tych wiaderek będę sypać jeszcze. O. Dobra, odstawię. I zrobię teraz cięcie kolejne. Jestem tutaj już przy kaczkach, więc już sobie otworzę. O. I wyjdę sobie z paszą. I teraz wsypię, o. Tutaj trzeba tak trochę, żeby to spadło. Może to tak bardziej. O, i to będzie ok. Jeszcze tutaj tak poprawię. O, tutaj bardziej. Bo to mają tak mało. Z tej strony. Dobra, jest ok. Sypałem im raz. To na razie starczy. Tutaj wyjdę. Odłożę. Tak trochę przymknę. I odłożę wiaderko, bo teraz będzie wymienianie wody, więc kolejne cięcie. Przyszły pić wodę, ale jest już dosyć brudna ta woda, więc to po prostu wyciągnę, bo trochę jest ciężkie, bo tam w środku też pewnie trochę zostało. I ją wyleję tutaj gdzieś. O, tu ją wyleję. Tylko zrobię kolejne cięcie. Okej, a więc przechodzę już do wymieniania wody. Trzeba nalać. O, wypłukałem. A teraz muszę robić jedną ręką, bo jedną ręką trzymam statyw. O, się pięknie leje. O. Pokażę wam teraz. Zrobiłem szybką prezentację i już obrządki, widzicie? O, widać tam te dwie czarne, takie piękne. One muchy nawet łapią w mojej widzowie. O kurde. Lepiej wyczekać, żeby się też nie przelało, jakby wyniósł.
Dobra, jeszcze trochę. Dobra, starczy. A teraz trzeba będzie przenieść to. Muszę uważać, to ja może zrobię kolejne cięcie, żeby się nie wywalić. Trochę mi się tutaj wylało. Dobra, ja sobie tutaj na chwilę wejdę. Nie bójcie się kaczuszki. Zamknę. Kurde. O, jest. No i już woda wymieniona, pasza nasypana. Kaczuszki się boją, to może wejdę w tą stronę bardziej. Tu mają śród. Tam mają paszę. No i jestem zadowolony. Ukończyłem już obrządki. Sobie gdaczą. One się przyzwyczają do mnie, bo są dopiero pierwszy dzień tutaj. Bo wczoraj były i dzisiaj jest taki pierwszy dzień, ja liczę. A 7-8 tygodni muszą dorastać, więc będzie fajnie je chować, na serio. Jestem bardzo zadowolony. Trzymałem kciuki i się udało. No dobrze, moi widzowie, ja będę już tutaj kończyć, bo się robi niedługo 8-minutowy odcinek. A to były takie krótkie obrządki, ale oczywiście tych obrządków będzie pod dostatkiem, będzie bardzo dużo, jeszcze tutaj będzie bardzo dużo odcinków. Zrobię też playlistę z hodowli kaczek, kaczko-gęsi. No i moi widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, wam się odcinek spodobał z tych obrządków i z prezentacji, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili następujących odcinków i udostępnijcie innym. Oraz zapraszam na kanały, które wymieniałem na początku, linki macie do nich w opisie. A ja was żegnam. O, nawet już tam jedna się dziubie. Jedna się już czyści. Oczywiście ta skóra im odrośnie. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!